Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Kiełbasa lisiecka, ale z piekarnika. Tak z tamtego, co tam później zobaczycie. Do zrobienia takiej kiełbasy będziemy potrzebować mięso oraz jelita wołowe wiankowe, <laughs> czyli takie te kręco. Nie śmiej się, proszę cię. Słuchajcie, dzisiaj kręciliśmy u Łukasza Żbikowskiego film, w którym robiliśmy kiełbasę drobiową Drwala, która pojawi się w Polomarkecie już niedługo, specjalnie dla Was. Tak jest, więc już niebawem film również na moim kanale z produkcji tej właśnie kiełbasy z tym oto właśnie Łukaszem Żbikowskim, u którego możecie zamówić takie mięso, które mam ja na tą kiełbasę lisiecką, czyli jest to gulasz z szynki, czyli ładna jedynka, zapeklowana na 1,7, czyli 17 gramów peklosoli na 1 kg mięsa. Oczywiście takie mięso ma gwarancję do 14 lipca. On jest który?
Siódme.
7, więc jeszcze tydzień. I tak jak powiedziałem, ono sobie leży, jeść nie woła do tego czasu. Zamknięte w wakuum, więc zapeklowane, ale to jest nie wszystko. Jest jego 2 kg. Musimy do niego dołożyć mięso z golonki, czyli taka nieduża golonka, mam nadzieję, że te pół kilograma mięsa będzie, czyli 20%. Takie ładne mięsiwko, bez skóry i bez kości.
No przepiękną kupiłam.
A ja, oczywiście, to mi się zahaczyło.
No, kit.
Mój kituś. Tą golonkę sobie musimy wytrybować, zapeklować też na 17 gramów peklosoli na 1 kg, czyli o, zakładamy, że będzie pół kilo. No i odstawimy sobie to do jutra, a jutro będziemy działać dalej. Zobaczymy, co wyjdzie, nie?
Tak.
Mięso takie inne, jak i różne wyroby na sklep mięsny.com, link w opisie, kochani moi. Ja trybuję goleń, pekluję i wracam po peklowaniu. Oczywiście to już jest po peklowaniu. Ta golonka również. Było te pół kilograma, tak jak chciałem. Zanim jeszcze zaczniemy mielić, to chciałbym pokazać jelita. Musimy użyć takich, jakich Pan Bóg przykazał, a raczej Pan Mądry przykazał. Świętej pamięci Pan Mądry. Więc jelita za chwilę pójdą do moczenia. Te 2 godziny to jest takie minimum, żeby nam się fajnie takie były idealne, delikatne, żeby nam nie pękały. Sitko do mielenia 3,5 albo 4.
Musisz zmierzyć kiedyś.
Kiedyś, tak?
Za każdym razem to mówisz?
I przez to siteczko poleci właśnie ta golonka. A przez szarpak, ale bez noża. Tylko po prostu przerwać to, bo kiełbasa lisiecka charakteryzuje się tym, że ma bardzo duże kawałki mięsa, więc tylko będzie pomiażdżone. Zaczynamy od golonki. Mam tu przygotowany nóż w razie tu do tych kawałków od Łukasza, czyli z szynki, bo one są większe. I tak, pomielimy, zamoczę jelita i za momencik po mieleniu te przyprawy. Oczywiście muszę Wam pokazać, że to jest przepeklowane czerwoniutkie, żeby nie było. No musicie mi uwierzyć, że takie jest właśnie. I o, i lecimy. Myślę, że widać różnicę małą, co?
No małą tak.
Tylko pamiętajcie, do szarpaka przy takim miażdżeniu nie zakładamy noża. Nie, nie i jeszcze raz nie. Sam szarpak, on ma Wam to wszystko pognieść. A z uwagi na to, że to jest czyste mięso, czyli bez żadnych błon, ścięgien i tego typu rzeczy, to wszystko Wam się ładnie pogniecie. I w międzyczasie wleciał, tu mi właśnie powiedziałaś komentarz taki właśnie jak czasami wlatują, czyli
Że jestem irytująca. Ta baba zza kamery jest tak irytująca, że już tam ci dalej nie pokazała.
widzisz?
No przepraszam bardzo.
<laughs> Widzisz? I to jest właśnie to, co wiele razy jest powtarzane. Nie rozumiesz? Nie komentuj. Nie podoba się? Nie oglądaj.
Ale no może się komuś po prostu mój głos nie podobać.
I wszystko, to?
No może irytuje, tak czasami jest.
Ale przecież... Ale nie rozumieją naszego kontentu, co niektórzy.
Ale czasami tak jest, że po prostu ktoś cię irytuje i tyle, no i tyle.
Dobrze. Dobrze, słuchajcie. Zostało mi tutaj jeszcze jedna paczuszka. Porozdrabiam to wszystko i czas na przyprawy. Przyprawiać będzie, mam pewien pomysł, zobaczcie go za chwilę, więc kochany drogi widzu, nie przesuwaj, oglądaj po kolei. 100 ml było, mam nadzieję, że mi uwierzycie. Na 2,5 kg mięsa. Z uwagi na to, że okazało się, że nie mamy w domu pieprzu białego, co mnie bardzo cieszy, użyjemy sam pieprz czarny, czyli taka jedna modyfikacja.
Powiedz, dlaczego cię cieszy. No nie lubisz.
No nie przepadam za białym pieprzem i wszyscy dobrze o tym wiedzą.
Więc damy sam pieprz czarny, ale zanim go damy, to jeszcze jedna mała modyfikacja, mała, duża modyfikacja. Jak wszyscy wiemy, pan Mądry w filmie z kiełbasą lisiecką pokazywał, że wędził drzewem bukowym, a my użyjemy dymu w płynie bukowego do tego właśnie farszu. 1 ml na 1 kg, czyli potrzebujemy 2,5 ml. Oczywiście dymy wędzarnicze w płynie nie są tak szkodliwe, jak się co niektórym wydaje. Użyję szprycy, jeśli chodzi o odmierzenie sobie tych mililitrów. Ale ty siedzisz, musisz się przesunąć.
No zaraz się przysunę, czekam aż zaczniesz nabierać. A ty 2 godziny będziesz teraz.
Czekaj. No raz za szybko, raz za wolno. Myślę, że no 5 tu jest.
Mhm.
Jest na połowie. I teraz tak. Ten dymek powędruje tu. Nie prysło?
Prysło.
<laughs> Czasem pryska, moja droga. I co to nie poradzę. Zmisz. Kolejna przyprawa będzie to czosnek granulowany w ilości 2 gramy na 1 kg, czyli będziemy potrzebowali 5 gramów tego czosneczku.
Wow, jestem z siebie dumna.
2,5 razy 2 to jest 5. No, ładnie policzyłem, co? Działasz? O, przesadziłem. Czekaj. Czekaj. Jest, będzie. Czyli to jest niedużo. Tu. Żebym nie wysypał. Dobrze. No i ten wspomniany czarny pieprz. Też damy go w takiej samej ilości, 2 gramy na 1 kilogram, tak.
Żebyś nie musiał liczyć.
A jakby był pieprz biały, to bym dał jeszcze 1 gram pieprzu białego. Ale że nie mam, to zrobię tak, jak powiedziałem. Czyli, czekaj, patrz. Niesamowite. Myślę, że ten dym w płynie wniesie dużo do tej kiełbasy z piekarnika. To się oczywiście okaże, ale jakby nie patrzeć, będzie to taka alternatywa dla osób nieposiadających wędzarni. Więc słuchajcie, zamykamy teraz i mieszamy do porządnej kleistości. Oczywiście po rozmieszaniu ten farsz nam nieco odstoi, dopóki nie namoczą się porządnie jelita. 1, 2 i do kleistości.
Pięknie pachnie. I napełniamy nadziewarę małymi kąskami. <laughs> Nie może być powietrza. Mimo wszystko, że jest to jelito grubsze niż jelito wieprzowe, czyli większa średnica tego jelita, to można będzie przytrzymać je bardziej, żeby nie było żadnych takich miejsc z powietrzem. Jak to ładnie pachnie tym. Jeszcze w ogóle jest nic z tą kiełbasą nie zrobione, a to pachnie już jak wędzone.
Widziałaś to?
Działaś? Ciasno ubijamy. Ten lejek, który tu widzicie i który tu widzicie, to są dwa lejki. <laughs> Ten jest oryginalny, czyli oryginalne były, to jest najgrubszy lejek z oryginalnych, które były w zestawie z taką właśnie nadziewarą. Tu mi się uszczelka podwinęła, już nie będę teraz nic zmieniał. Jakby to były kabanosy, to by trzeba to poprawić, bo przy kabanosach jest duży opór, dlatego że używamy cienkiego lejka. A w tym przypadku założyłem lejek, który sobie dokupiłem, taki nieco grubsza średnica, widać? Widać, większa średnica. I tu w takich przypadkach właśnie, jak jest między innymi ta lisiecka, czyli te rzeczy robione na szarpaku, bez problemu Wam przejdą przez taki właśnie lejek. Prawie już to wszystko przełożyłem z naciskiem na prawie. Co mi tak chce? Co ja tak chichotam? Co chcesz? Co mi pokazujesz?
Żeś na kitka uważał, bo ci do nadziewarki wchodzi.
Robię dla siebie.
To nie znaczy, że muszę jeść kiełbasę z twoim kitkiem.
Ale ja mam gęste włosy, porządne włosy, które się trzymają mnie tak jak u ciebie. Rozumiesz, że cała poduszka w włosach po nocy.
No chyba twoich, z brody.
Dobra, nie krzycz na mnie. Ty tu pokazuj, idę po jelito. Pokaż tam ładnie nadziewarę. Więc tak, to jest niepotrzebne. Przepłukanie dłoni szybkie. Zaraz tu sobie wybiorę odpowiedni kawałek w jednym kawałku. Kurczę, takie długie mam to jelito w ogóle. Mam takie dziwne wrażenie, bo na tej paczce było napisane 30 metrów bieżących. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. I mam takie dziwne wrażenie, że to był jeden odcinek, <laughs> 30 metrów. Takie mam jakieś dziwne wrażenie. Dobra, na ten kitek muszę uważać, bo tu na mnie podkrzykuje ta moja kobieta.
Zaraz ci dam maseczkę i będziesz siedział.
Może i byś co?
No.
Poważnie?
Mhm.
Mam maseczki. Nawet jak u Łukasza kręciliśmy Żbikowskiego. Film będzie w poniedziałek na moim kanale, bo zrobiliśmy...
Na naszym. Ten jest nasz.
Nowość zrobiliśmy, czyli kiełbasa drobiowa drwala. Ale to może o tym w poniedziałek i tam właśnie taką maseczkę miałem, specjalną do takiej właśnie brody. Tylko ja mu, tak jak Ci powiedziałem, robię w domu i dla siebie. Mam piękną, ładną brodę. Jest wszystko pięknie.
Nie wiem, czy taka piękna.
No i Ci powiem, grzebiesz przy bombie. Grzebiesz przy bombie. Czekaj, trochę tutaj jeszcze naciągniemy tego flaczka. Farszykiem sobie wyjedziemy. Była rozkminka, jak to później robić w piekarniku. Czy użyć kija wędzarniczego, czy tam taki specjalny haczyk wędzarniczy w piekarniku jest i po prostu to przewijać, czy po prostu na leżąco. I wygrało co? Może ty powiedz.
Należąca jak zwykle.
Po twojemu, czy co?
No tak.
Dobrze, patrzcie. I przytrzymujemy tak, żeby jelito wiankowe, ono będzie nam się kręciło. Dlatego taka nazwa wiankowe. Bo jak mamy jelita wołowe proste, to jak sama <laughs> nazwa mówi, są proste. Tak robimy, jak teraz wy tutaj to ładnie widzicie. Myślę, że zrobimy to jednym ciągiem, że nam wystarczy ten kawałek, który przyciąłem. Tu nie mam konieczności suszenia. Ale żeś chciała za pęto złapać, ja widzę.
No chociaż tak.
Słuchajcie, skręcamy, nic nie będziemy przewijać. Jest ciasno, nie ma żadnego powietrza. I za momencik do piekarnika. W piekarniku, albo nie, to Wam powiem już w piekarniku. Napełniamy. 130 stopni, dlatego że jest używana peklosól. Góra, dół z termoobiegiem. Już Wam otwieram, pokazuję. Wiatrak się kręci, kiełbacha nigdzie się nie styka. Tam nawet tak delikatnie opada w dół, no bo musiałem jakoś to zmieścić. Tak jak mówiłem, osuszania nie ma konieczności robić, dlatego że to będzie nam się w trakcie pieczenia osuszało. Oczywiście za jakiś czas sobie wbiję termometr, ale termometr wbiję taki, który ma wskazówkę normalnie, dlatego że te takie z tą sondą, to ja już brak słów, chyba 4 już użyłem, zużyłem może tak. Więc słuchajcie, jeśli chodzi o kiedy wbijamy termometr, no to ja myślę, że za jakieś 30 minut i zobaczymy, co będzie wtedy.
Spójrzcie, 60 stopni, a będziemy podpiekać do 68. Nawet nie zupełnie 60, tam jest 58, czyli jeszcze 10 stopni. Kiełbasa jest nie gruba, bo gdyby to była na przykład szynkowa lub jakaś szynka na przykład, no to wtedy wiadomo, by to trwało nieco dłużej. Tu troszkę się teraz temperatura obniża z tego co widzę, bo jest otwarty piekarnik, więc szkoda, myślę, czasu. Tu taka jest jaśniejsza, ale myślę, że termoobieg robotę zrobi, że ten kolor nam się ładnie wszędzie wyrówna, kochani, więc cierpliwie czekamy do 68 stopni w tym miejscu. Myślę, że już nigdzie więcej nie będę mierzył. Tu jest takie miejsce, powiedzmy, w miarę na środku, że tak powiem. Czekamy. Na 0, na 0, chociaż tu Wam włączymy na wychładzanie i Wam pokażę, jak o, niech odleci ta wilgoć. Poczekajcie, sekundeczka. Dobra, odleciało. Chyba. Nie ukrywam, że przekręcałem sobie to, żeby nam ładnie się zrobiła wszędzie. Tu i tak jest taka nieco jaśniejsza, co widać, ale ona podczas studzenia będzie nam się robiła taka jak tu, taka pomarszczona. Nie robimy z nią nic, po prostu ma samoistnie ostygnąć do momentu takiego, kiedy będzie można ją przełożyć na przykład do lodówki i wtedy po tym czasie, jak już będzie porządnie chłodna, porządnie stężała, kroję i pokazuję, jak wygląda w środku. No myślę, że będzie pięknie. Zresztą sami zobaczycie. Tak zrób, żeby było widać temperaturę.
A tu jest akurat, wiesz...
Ile jest? Boże, no muszę.
No właśnie, do góry nogami.
Aha, do góry nogami.
I ja mówię, kurde, coś, jakieś <laughs> odbicie lustrzane, no.
15 stopni. Widać? Kolor, wiadomo, to jest kiełbasa z piekarnika, więc taki kolor, jaki jest, to stał się po osiągnięciu 68 stopni wewnątrz. Najważniejsze jest to, co jest w środku, więc pokaż, kotku, co masz w środku. Ja to przewinę tu i przekroimy sobie, powiedzmy, podejść tak od dołu pod wielkim skosem. Zobaczymy, jak w przekroju. Ale generalnie zakładam, że jest, no wypowiedz się na ten temat.
No co mam się wypowiadać?
No nie wiem, patrzysz, ja zawsze patrzę na twoją reakcję.
No, dla mnie to tam, wiesz, że kiełbasa to...
Ty, no pięknie pachnie w środku.
Ale nawet posmakuje ci powiem, bo chuda jest to.
Róż cię odznaczył.
Mhm.
Troszkę, ale to jest, no bardzo chuda jest. No tu jakaś dziurka wskoczyła, ja co stąd będę kroił w takim razie.
Oczywiście myślę, że jakby była całą noc w lodówie, to pewnie by było jeszcze lepiej, ale generalnie nie ma co narzekać. Jest pięknie. Golonka oczywiście sprawiła to, że ta kiełbasa jest właśnie... Kurde, zaraz będzie... Osłonka się ściąga, jakby ktoś pytał. By się ktoś o to martwił. Kurde. Te plastereczki elastyczne. Potem miałaś jeść. Czuć wędzony bardzo, że ja zaraz będę wiedział, ale... Mówiłem?
No.
Kurde.
Fajne, no.
Mówiłem? Jest taka fajna, delikatna. To jest jak lisiecka, bo lisiecka jedynie co to jeszcze ma biały pieprz. Ale nic poza tym. Super się kroi. Zobaczcie. Kurde.
Dla mnie, jak ja miałam się czepiać, to bym się tego koloru czepiła.
Marta, to nie jest kiełbasa wędzona.
No ja wiem, ale a jakbyś dymem posmarował, to też by nic to nie dało?
Ściągnąć ci flak? A nie, ty sobie ustami poradzisz, dobra.
No nie, ja się poradzę. Ja z flakiem to mam dużo do czynienia, to.
Usta! Ściągnęła flak bez jedną ręką ustami.
W ogóle musicie zobaczyć, jak ja się z nim czasami męczę na tych filmach. A na tym filmie akurat skleiłam filmik, bo ja nie mogłam tego w ogóle nagrać.
Na końcu filmu, po testowaniu, spójrzcie na to, taką małą scenę wstawiliśmy, jak nie mogliśmy nagrać początku, bo cały czas się śmiałeś.
No przez ciebie.
Mhm. Bardzo dobra kiełbasa. Naprawdę. Ale jaka bardzo mięsna, nie?
No fajna ci powiem.
Bardzo mięsna, naprawdę samo mięso. Jest naprawdę bardzo miła w smaku, konsystencji.
Chuda?
No to chuda, no jest sama szynka. No i trochę golonki. Rewelacja. Polecam Wam, kochani. Lisiecką z piekarnika. Naprawdę rewelacja. Nie?
No.
Mówiłem Ci. Jest na peklosoli, więc poleży Wam trochę. Oczywiście my sobie pewnie zapakujemy wakum, tak?
To pewnie tak.
Pewnie tak.
No rewelacja, jestem mega zadowolony. Polecam. Jeszcze raz, oczywiście. Jeśli film się podobał, drogi widzu, droga widzko, koniecznie łapa w górę oraz komentarz. Co sądzisz o takiej lisieckiej? A weź sobie wyobraź, jakby była uwędzona, nie?
No.
Ale nie każdy ma wędzarnię. Ale każdy może ma piekarnik. Dym w płynie. Wszystko wiadomo, w opisie macie przepis, jak to, co tam i w ogóle. Polecam, żebyście sobie zrobili. Oczywiście subskrypcja, dzwoneczek. Myślę, że byłoby bardzo miło, żebyś, drogi widzu, droga widzko, nacisnął to i to. Słuchajcie, jeśli chodzi o jelita wołowe wiankowe, jeśli chodzi o wszystkie przyprawy użyte do zrobienia tej wspaniałej kiełbasy lisieckiej, bo to jest jelito ładne, równe. Czasami są takie góry i doliny cięższe, grubsze, a to jest idealne. Polecam. Oczywiście wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska, link macie w opisie pod filmem. Razem z KOdem rabatowym KOSTRZEWSKI10 pisane drukowanymi łącznie.
I sprawdzajcie, czy Wam działa, bo ktoś pisał, że mu kod rabatowy nie zadziałał.
Drukowanymi łącznie. Kostrzewski 10, bez przerwy i z dużych liter.
Tak, i jeszcze też ważna rzecz, że kod Kostrzewski 10 działa na rzeczy nieobjęte jakimiś promocjami.
Dokładnie.
Jak coś jest w promocji, to Wam na to kod nie wejdzie.
Mięso z szynki, które widzieliście na początku filmu. Nie tylko z szynki, bo można sobie kupić gulasz 80-20, 50/50, czyli chodzi o tłustość. Na sklep mięsny.com, link również w opisie. I różne wyroby rzemieślnicze polecam. Sklep mięsny.com, pamiętajcie, w opisie filmu macie. Nasze social media, tam z tyłu Facebook, grupa Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Kiełbasa lisiecka z piekarnika. Bardzo szybko znika. Polecamy, pozdrawiamy, cześć. Jak wszyscy wiemy, u Łukasza można właśnie nadobyć na sklep mięsny.com.
<laughs> Nadobyć. Nabyć. Nadobyć.
Już? Marta, weź opanuj.
Nadobyć.
Nabyć. Mięso już zapeklowane. I właśnie ja takie mięso mam od Łukasza. Jest to mięso z szynki. Możecie kupić.
Nadobyłeś.
To jest chude akurat. Jest też... <laughs> Jeszcze się śmieję. Wyśmiej się i kręcimy dalej.
No już. To już.
Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. <laughs> Przestań się śmiać.
Witamy.
Weź to zatrzymaj.